Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. O... Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Dziś dla Państwa mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekaliśmy na to spotkanie, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy. Reprezentacja Finlandii zmierzy się z naszą drużyną narodową.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Widać, że postarają się zagrać w swoim zwyczajowym stylu, koncentrując się przede wszystkim na kontrach.
Zgadzam się, oni nie bawią się w długie rozgrywanie piłki i cierpliwe wyczekiwanie na pojawienie się luki w defensywie rywala. Chcą wciągnąć przeciwników na własną połowę, uśpić ich czujność w tyłach, a potem zrobić błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Strzał z daleka! Ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Mamy out. Piłka opuściła boisko po tym wykopie. Kamara. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Odbiła się gdzieś ta piłka. Będzie rzut rożny. Wrzuca piłkę przed bramkę. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja, brawo!
I ładnie mija teraz rywala. Jednak zagrożenie skasowane. Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. I teraz skuteczne wybicie piłki.
Dobra interwencja, rywal bezradny. Z piłką Robert Lewandowski. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Iwanow. Wejście. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Dużo miejsca na skrzydle. Może zaatakować. Polacy przy piłce. Robert Lewandowski. Szymański. Czy zdoła to wykorzystać? I bramkarz górą. Rozegrane inaczej, nietypowo, na krótko. Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Dobra próba podania. No to chyba nie tak miało wyglądać. Dobrze wyszedł w powietrze, doszedł do piłki, ale strzał głową był po prostu zły. Strata biało-czerwonych. Kamara. Musi to strzelić teraz! Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumieńców. Z piłką Robert Lewandowski. Podanie do Zielińskiego. Zieliński! Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy. Sędzia pokazuje, że gra może toczyć się dalej. Korzyść. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Przemieszcza się bliżej środka. Teraz ratuje przed stratą gola. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie z jednej strony.
Jest za linią obrony, uwaga! Akcja wciąż trwa. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Uwaga, mogą wyjść na prowadzenie. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą! I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Zupełny brak zrozumienia w zespole. Będziemy mieli aut. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Zablokowany ten strzał. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo! Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę. Jest komu podać. Ogrywa piłkę w pole karne. Zbyt krótko teraz wybił piłkę. To musi wpaść! Dobrze obroniony strzał.
Z rożnego w okolice jedenastki. Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Zmiana teraz w ekipie Polaków. I nie udało się teraz dojść do tego dośrodkowania. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Muszą szybko wracać do obrony. Tak jest! Łapią kontakt! Tym golem dają swojej drużynie nadzieję i sygnał do ataku.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, a Lewy stanął na wysokości zadania i w sytuacji jeden na jednego skierował piłkę do bramki strzałem, który mógłby przebić siatkę.
Mamy wznowienie ze środka boiska po bramce dla Polski. Widać, że są zmotywowani. Spróbują wyrównać. Kamara. Strata. Muszą uważać. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Przerzuca górą. Udanie. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Szymański. Wypieszczone podanie. Przyjął to podanie, ależ będzie szansa. Remis! Mamy remis! Tutaj nikt się nie poddał. Gra w osłabieniu nie złamała ich. Niesamowite!
Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Miał kilka opcji, idzie w środek. Naprawdę udana interwencja. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Jednak wrócimy do tego faulu i wznowimy grę od rzutu wolnego.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Zalewski. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Kamara. Zagrywa teraz prostopadłą piłkę lobem. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści. Za nami fenomenalna pierwsza połowa. Pełna akcji ofensywnych, strzałów, emocji. Jeśli nie zabraknie zapału na drugie czterdzieści pięć minut, to czeka nas iście wspaniały spektakl. Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie! Doszedł do podania. Będzie teraz groźnie. Piłka w siatce! Wyrównują stan tego spotkania. Proszę Państwa, pokazali, że gra w dziesiątkę nie oznacza automatycznie, że możesz się już tylko bronić.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę. Do tej pory miał dość nietęgą minę, ale ta wyrównująca bramka znowu podniosła ich trenera na duchu.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Dobra piłka ponad obroną. Lanna teraz. To dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę. Uwaga, będą prowadzić! Kapitalnie, teraz Hradecki. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Broni, ale piłka w grze. Ta akcja kończy się niczym. Zieliński. Z tego może coś być? Urwał się defensywie. Co teraz? Dobre teraz zagranie na przedpole. Ale uwaga, tak! Kto by się tego spodziewał? Grają w dziesiątkę, a od teraz prowadzą. Co za mecz!
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Jednobramkowa przewaga. pięć do czterech. Zalewski. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Z piłką Robert Lewandowski. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Kamara. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Prostopadłe podanie. Szansa. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Dobra piłka na dojście. Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Kamara.
Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Matty Cash. Zdobywają kolejne metry boiska, popatrzmy. Skuteczna interwencja, piłka wybita.
No, gdyby nie on, byłoby już chyba po meczu. Wspaniała teraz interwencja bramkarza. Nadal przegrywają tu tylko jednym golem.
Zobaczmy teraz, jak sobie poradzi formacja ofensywna. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem. Kamara. Może teraz uderzyć. Tak, proszę Państwa, mamy dublet. No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa. Szansa, czy przełamie impas? Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób.
Tomku, wystarczy spojrzeć na statystyki. Obie drużyny oddają sporo strzałów w światło bramki i ten mecz naprawdę może się wszystkim podobać. Oby nam tylko teraz nie spadło tempo.
Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Został nam jeszcze kwat. Paskudny faul. To może być druga żółta kartka. I tak, sędzia teraz się Sięga po żółtą kartkę, a to oznacza czerwień.
Cóż, Tomku, sędzia podejmuje słuszną decyzję. To kwalifikowało się na kartkę. Szkoda tylko drużyny, bo teraz będzie musiała radzić sobie w osłabieniu.
Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Mają okazję wyprowadzić. Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Kamara. Dobra interwencja, rywal bezradny. To musi być bramka! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Z tego może coś być? Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Kuki. Zobaczmy. Ta akcja może okazać się decydująca. Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Zalewski. Polacy grają do przodu. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. O, udało się zatrzymać ten strzał, ale sami widzimy, jak niewiele brakowało. Nie wrzucają, krótkie podanie. Może coś być z tego podania. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Piłka już w trzeciej tercji. Ostatnia szansa, żeby coś tu ugrać. Tak się powinno stopować ataki rywala. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Dobra interwencja. Może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu. Gra straciłaby na płynności.
Matty Cash. Biało-czerwoni tracą piłkę. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Teraz albo nigdy. Ale może teraz będzie szansa. Skorupski ratuje swoją drużynę. I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
Dobry występ został skwitowany zwycięską bramką w ostatnich minutach spotkania. Ostatecznie czas zagrał na ich korzyść.
Adam Buksa dzisiaj pokazał się z naprawdę dobrej strony. Jak ty, Jacku, widzisz ten jego występ?
Myślę, że tego od niego tutaj oczekiwali. Nawet gdyby snuł się po murawie, to tą bramką pokazał, że można na niego liczyć w decydujących momentach. Zapewnił im prowadzenie. Mecz wygrali. Czego chcieć więcej, Tomku?